Wyznacz liczbę, której p% jest równe y. No to na początek wyliczmy sobie tego y, czyli mamy 2 do drugiej, czyli jest 4 razy 5 do minus drugiej, czyli to jest 1 piąta do potęgi drugiej, czyli mamy 4 razy 1 25, więc mamy 4 25. Zamienimy na ułamek dziesiętny, czyli rozszerzamy do stówy w mianowniku, czyli tu będzie 16, czyli mamy tutaj 16 setnych. No i teraz wyznacz liczbę, której p%, czyli 20% to jest to y. Czyli teraz musimy znaleźć, z jakiej liczby, jak policzę 20%, to da mi to 16 setnych. No czyli szukamy naszego 100%, no to tutaj musimy to zwiększyć 5 razy obie strony, czyli mamy, że 100% to będzie 8 dziesiątych, czy tam 80 setnych i zawsze sobie możecie to sprawdzić, czyli teraz 20% z 80 setnych powinno dać mi to 16 setnych, czyli 2 dziesiąte razy 8 dziesiątych to jest 16 setnych, czyli się zgadza.